Siemaneczko, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z G4Skinsa i mamy dzisiaj 125 dolków i zobaczymy, co się nam z tego uda zrobić. Przyłączymy sobie może na początku na PLN-y i zostawimy. Na razie na PLN-y sobie zrobimy, czyli 5 stówek mamy. Dobra, idziemy sobie otworzyć na początek jakieś skrzynki all in i może no klasycznie na początek emeczka. Może jakiś Imminent Danger, coś takiego? Tak jest, oczywiście, że tak. Dobra. Nie będziemy się chyba jednak w to bawić. Idziemy na bitwy i tutaj zobaczymy, co się uda zrobić. Ciekawe, czy są jakieś ciekawe bitewki. Wow. No tu jest ciekawa bitwa, ale do takiej na razie nie dochodzimy. Idźmy tutaj sobie. Oj, co jest? Dobra. Troszkę zlagowało. Zobaczymy, czy tu ktoś bije. Chłop ewidentnie czeka na ok, na trzech graczy. Teraz kostkę mi daje i jest elegancko. Dostajemy kostkę, jest elegancko. Come on. Ok. Ok, dobra. Ej, ale... Wait. My nawet na plus nawet nie wychodzimy? O kurde, dobra. No to nieźle. To nieźle, dobra, wracamy tu. Nie wiem, czemu się tak ładuje, może coś z netem mam. Całkiem to jest możliwe, żadnych ciekawszych bitew nie ma, więc my zrobimy sobie swoją. Weźmy taką, rzućmy, o, zróbmy na przykład z kapsułek. Kapsułki wrzućmy. Wrzućmy może jeszcze 777 i Tokio. I takie, o, elegancko, tak. I zobaczymy, czy ktoś dołączy do naszej bitewki. Jest 1500 osób na stronie. Ostatnimi czasy bardzo to wzrosło, więc może o. I elegancko. I Tokio do nas dołączyła. Pozdrawiam oczywiście Tokio. I zobaczmy, co tu... Ej, to jest mocne. A co? Myślałem, że to jest o wiele więcej warte. 13 roku i tylko tyle? To jest warte więcej. Okej. Okej. No, nieważne. Nieważne. <laughs> Już jest, na pewno wyjdzie na plus bitwa. Co? Co tu teraz daje, ty? Dobra. Dobra, elegancko. Bardzo dobra bitewka, ty. 200 ziko, dobra. Ładnie. Ładnie, nie powiem. No, on Tokio niestety nie dostała nic ciekawego. Dobra. Idziemy dalej robić kolejną bitwę, chyba że jakaś będzie ciekawa. No ta nie jest ciekawa. Ej, do tej dołączmy. Dołączmy do tej. Zobaczmy, czy tutaj coś możemy dobrego upolować. Może jakiś Fire Serpencik, może jakiś dealerek, byłoby super, ale na pewno tak nie będzie. Ojo, 32, dobra, mamy już dużą stratę.
No trochę nadrabiamy, ale szału nie ma. Ja powiem... Co? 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 <laughs> Co? O kurde! O kurde! O kurde! Co? Co tutaj dało? Co tutaj dało? To jest top drop w ogóle mój z G4. To jest mój top drop z G4. Co tutaj się stało? Co tutaj się O kurde. O... <laughs> Dobra, dziesięciokrotnie przebita cena. Nie, nie wierzę w to, naprawdę. W sensie serio, nie wierzę w to, że to się stało. Jaki jest procent na to? 0,046%. To jest prawie... Nie, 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 nie wierzę. Dobra, dobra, never mind. <laughs> Never mind. Wow. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną. Zróbmy sobie jeszcze jedną bitewkę. I to już tak przywalimy solidnie, w sensie no walniemy jakieś mocniejsze skrzynki, ale dalej nie wierzę, że to się serio stało, nie? Walniemy Bandurę, walniemy Dreama i może jeszcze Ensure i mamy ile? 60 niecałe Ziko. No to może 10% Asimowe. 10% Asimowe. Ej, bez kitu. Dalej nie wierzę, że to dropnęliśmy. Zobaczmy, czy na pewno tu jest. Jest, <laughs> kurwa, jest. Dobra, zaraz idziemy zobaczyć, na co możemy to wymienić, bo tego itemu nie ma. Poza tym Jet Set mi się nawet nie podoba, więc i tak bym tego nie wypłacał. O, Brooklyn dobił, dobra. Zobaczmy, co tutaj się stanie. Oj. Ojej, dobra. Oj, sorki za to. I za to też. <laughs> No, to już chyba będą ciężary. Tu chyba będą ciężary. Goldnowa? No nie, dobra, wszystko na razie w plecy. Tu by musiało Asimowe oddać, ale nie oddaję. Na dole były dwie, ale i tak by nam to nic nie dało. Mniejsza z tym. Dzisiejszy odcinek był kozacki. Na pewno był kozacki. Tak z ciekawości. Na razie sobie to zostawimy najwyżej na <laughs> kolejne filmy. O mamo, dobra. Zostawimy sobie to na razie na kolejne filmy ewentualnie, jakbyśmy chcieli. No jest nieźle. Jest nieźle. Pamiętam w ogóle, jak Onitachi kosztowało wiele, wiele mniej, ale to jest nieważne. To już jest nieważne, naprawdę. Dobra, słuchajcie, zajebisty odcinek dzisiaj był. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Oczywiście bierzecie wtedy też udział w konkursiku na skinka. I co? Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony skin do kałacha. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć.